Cześć, tu Karol z Music Store Poznań. W dzisiejszym odcinku o gitarach Fender Artist przyjrzymy się instrumentowi Kenny'ego Wayne Shepharda. Jest to legenda bluesa. Stratocaster w pięknym wykończeniu Sonic Faded Blue. Co my tutaj mamy? Więc tak, body to jest, to jest jesion komorowany. Pick-upy to są, to są customy, single coile, oczywiście voice'owane z pomocą Kenny'ego Wayne Shepharda. Podstrunnica palisandrowa, lekko zaokrąglona, co naprawdę wpływa na wygodę gry. Jak też widzicie, markery takie trochę niestandardowe jak u Fendera, prostokąciki z masy perłowej, pięknie to wygląda. Gryf jest to, jest to profil Early sixties C, bardzo wygodny. Gitarka naprawdę fajna, z perłowym pickguardem. Zapraszamy do obejrzenia w Music Store na Wielkiej. Wpadajcie.